Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Wielkie tłumy szły z Jezusem. On odwrócił się i rzekł do nich: Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy, patrząc na to, zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w dziesięć tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z dwudziestu tysiącami nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pan Jezus po raz kolejny nas szokuje. Niedawno słyszeliśmy Ewangelię o tym, że nie przynosi pokoju, ale rozłam. Dzisiaj słyszymy o tym, że jeśli chcemy za Nim pójść, to musimy mieć w nienawiści matkę, ojca, dzieci, siebie samego. Trzeba pamiętać, że, że mamy do czynienia tutaj z pewnym semityzmem, tak, czyli, czyli z, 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 z pewnym przesadą w języku, żeby wyrazić, wyrazić to, co jest istotne. W Biblii ekumenicznej jest przetłumaczone, kto, kto przychodzi do mnie, a bardziej kocha męża, żonę, dzieci. Myślę, że tą Ewangelię dzisiaj można opacznie zrozumieć i zwróciłbym tu uwagę na, na, na taki wątek yy, związany z pewnymi nadużyciami duchowymi, nadużyciami w kierownictwie duchowym, yy, w, w budowaniu różnych wspólnot.
Że ten mechanizm takiego podważenia relacji z, z, z rodzinami bardzo często się powtarza. Miało to miejsce w przypadku naszego współbrata Pawła M., kiedy między innymi stopniował te nadużycia, zachęcając czy wręcz wymagając od osób, które krzywdził, żeby zrywały, oczywiście mówił to w sposób subtelny, ale żeby zrywały więzi z rodziną, żeby bardziej jemu zaufały i jemu bezgranicznie powierzały swoje życie, otwierały się przed nim. W sierpniu też prowadziłem warsztaty z moją taką znajomą psycholog też dla, dla skrzywdzonych przez pewną, przez pewną wspólnotę i dokładnie ten mechanizm znowu się pojawiał. To znaczy, że mimo że to była wspólnota, która miała służyć wspieraniu małżeństwa i rodziny, to duszpasterz przez kilkadziesiąt lat manipulował małżonkami w taki sposób, że rozgrywał nimi, często prowadził do głębokich konfliktów w tym małżeństwie. I też wykorzystywał sakrament pojednania do tego, żeby, żeby rozgrywać tymi osobami, żeby uzależnić od siebie, powodując, powodując, powodując podziały właśnie w tych małżonkach, często z takim bardzo niedocenieniem współmałżonków, no bo można powiedzieć, duszpasterz w pewien sposób za, zastępował rolę, chciał zastąpić rolę współmałżonka. Możemy też opacznie y, odczytać te słowa, jeśli kto chce pójść za mną, niech weźmie swój krzyż. Y, nie brakuje osób, które, które słyszą y, takie rady od y, y, kapłanów, od, od różnych kierowników duchowych, czy we swojej wspólnocie, że to doświadczenie to jest krzyż, przyjmij go, że jeśli, już mówiąc tak bardzo, bardzo radykalnie, jeśli no właśnie twój mąż cię bije, czy, czy, czy psychicznie się znęca nad tobą, to jest twój krzyż, przyjmij to. Czy wymyślanie też komuś krzyży, co niestety często w różnych formach pobożności i duchowości zdarza się, że, że, że dana grupa czy liderzy wymyślają różnego rodzaju krzyże albo szantażują krzyżem. Jeśli nie przyjmiesz tego krzyża, to nie zbawisz się. Więc nie chodzi o to, żeby właśnie w sposób opatrzny zrozumieć tą dzisiejszą Ewangelię, bo pierwszą katechezą Jezusa to są więzi, to są relacje, to jest przynależność. Wcielenie to jest opowieść o przynależności.
Bóg, który stał się człowiekiem, który chciał przynależeć do nas, który przynależał do Maryi i do Józefa. Wyrastał z tej przynależności między Maryją a Józefem. Przynależał do uczniów. To jest bardzo mocne słowo właśnie przynależeć, nie ani słowo, ani niezależność, ani nie, zależność, ani nieza, nie niezależność, tylko właśnie przynależność. Jezus, który przynależy do przyjaciół Marty, Marii, Łazarza, który przynależy do wszystkich osób, które spotyka na swojej drodze. I pierwsza podstawowa katecheza Ewangelii to jest bliskość. Bliskie jest Królestwo Boże i to nie jest jakaś idea, tylko to jest właśnie Jezus, który wkracza ze swoją bliskością w życie i buduje relacje pełne bliskości. Pełne bliskości, pełne, pełne czułości, pełne delikatności. Dzisiaj słyszymy to w drugim czytaniu, jak święty Paweł z jednej strony mówi o kajdanach, można powiedzieć, mówi o krzyżu, ale potem też mówi o moim ukochanym dziecku, Onezymie. Jak te relacje w ewangelizacji są bardzo bliskie. I papież Franciszek bardzo często podkreślał, że głównym kryterium ewangelizacji jest bliskość. Bliskość i czułość. Że bez bliskości, bez czułości, bez więzi, bez relacji nie ma ewangelizacji, nie ma Kościoła. Więc w tej Ewangelii nie chodzi o zakwestionowanie relacji, o zakwestionowanie przynależności. O czym zatem Jezus mówi? Jezus mówi o bliskości, ale nie mówi o swojskości. Swojskość może być taką wykrzywioną formą bliskości. Swojskość, która polega na tym, że przez to, że ciebie znam, wiem, jaki jesteś, mogę cię zaanektować. Że swojskość może prowadzić właśnie do, do takiego zaanektowania, do, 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 do toksycznych relacji. Bliskość zawsze szanuje tajemnicę. Chociaż oswojenie oswaja nasze lęki, ale w oswojeniu może być też właśnie taki element bardzo negatywny, że kogoś oswajamy, żeby go posiąść. Tu nie chodzi właśnie o takie relacje, które są zaborcze. Dzisiaj kanonizacja Frassatiego, który pochodził z zacnej rodziny i te więzi rodzinne były bardzo ważne dla niego, ale jego świadectwo pokazuje właśnie to, o czym Pan Jezus kiedyś powiedział do Piotra: stokroć więcej braci, matek, sióstr i tak dalej. Można powiedzieć, cały Turyn to byli jego bracia i siostrzy. Jak ktoś powiedział, że, że stworzył świetną firmę transportową w, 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 w Turynie, dlatego że tak bardzo rozwinął pomoc charytatywną wobec innych, że cały, jeździł cały czas po całym Turynie z pomocą.
I, i powiedział słowa, które jakoś szczególnie dzisiaj są ważne. Wokół chorych, biednych, wokół nieszczęśliwych widzę pewien rodzaj światła, którego my nie mamy. Więc jakby te więzi i, i ta bliskość, zwłaszcza z tymi, którzy, którzy nie mogą się odwdzięczyć, których jakby nie możemy zaanektować, bo można powiedzieć w pewien sposób niewiele posiadają, jakby jest bardzo ważnym takim wątkiem do, do zrozumienia tej dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus dzisiaj nas przestrzega przed właśnie zaanektowaniem, przed toksycznymi relacjami, przed oddaniem w relacjach swojej wolności albo zabraniu komuś swojej wolności. Jeśli bardziej kochasz, to znaczy, że jakby nie szanujesz też pewnej tajemnicy, która jest w każdym człowieku. Zobaczmy w języku polskim to słowo osoba, które oznacza godność, oznacza, że ktoś jest osobny. I że jest w nim pewne takie sanktuarium osobności, które, wobec którego trzeba być ciągle jakby w, w postawie pokory, że to jest tajemnica, to jest dar, że tego nie można posiąść, nie można jakby zaanektować, że jest taka przestrzeń osobności i, to, i tą, tą przestrzeń trzeba, yy, trzeba uszanować, żeby, żeby właśnie te relacje nasze były zdrowe, żeby nie były toksyczne. To, co Jezus dzisiaj mówi o tym, że trzeba się przygotować do budowy domu czy do wojny, to On właśnie mówi o, o tym, jak ważne są te wszystkie mechanizmy w budowaniu relacji, żeby one były zdrowe. I Pan Jezus dzisiaj nie, nie mówi językiem, można powiedzieć, psychologicznym czy pedagogicznym, ale mówi o istocie tego, co jakby jest ważne w takim rozwoju ludzkim. To znaczy, że, że żeby te więzi, ta bliskość była zdrowa, żeby nie było anektowaniem, żeby nie było oddawaniem wolności, z którego rodzą się potem różnego rodzaju nadużycia. Jest ważne właśnie, żeby, żeby mieć właśnie ten zdrowy, zdrowy dystans, żeby mieć ten moment rozsądku, czyli zachowania w sobie pewnej samotności, nie osamotnienia, ale samotność jest każdemu z nas potrzebna. Bardzo lubię wiersz Anny Kamieńskiej. Zresztą też dzisiaj mamy kanonizację świeckiego dominikanina. Anna Kamieńska też była świecką dominikanką. Ona w jednym wierszu pisze tak. Samotność nie jest taka zła, jak się wydaje. Jest dobra po to, żeby ukryć szczęście i łzy. Samotność jest dobra, żebyśmy mogli czasem być sami tylko z miłością, tylko z morzem. Samotność jest dobra, żeby nikomu nie ciążyć w drodze, nie wieszać się na szyi jak order złoty z imienia, żeby widzieć człowieka nie tam, gdzie właśnie stoi, Ale gdzie jest naprawdę, gdy nie rzuca cienia. Dobrze jest pamiętać, że łatwo nas wszystkich policzyć, ale na żadnych liczydłach nie można dodać naszych samotności. Pociesz się, chociaż żyjemy w tłoku, odchodzimy na pewno każdy osobno. Może dlatego On kocha w nas samych naszą samotność. Ta osobność jest, jest nam potrzebna, żeby być wpierw ze samym sobą. To znaczy, że często jakby te nasze relacje, w których gdzieś rezygnujemy z tej swojej niepodległości, tej swojej wolności, bo potrzeba taka kompulsywna bliskości w każdym z nas jest, bo jesteśmy ludźmi zranionymi. To bardzo pokazuje pięknie Ewangelia o Samarytance, gdzie ona, można powiedzieć, że tych pięciu mężów i ten szósty już nie mąż, ale że jest gdzieś jakaś taka kompulsywna potrzeba bliskości. Myślę, że w każdej z nas i w każdym z nas jest. Dlatego, że jesteśmy tak bardzo zalęknieni o to, że zostaniemy opuszczeni, że jest w nas jakiś rodzaj takiego kompulsywnego przeżywania, pragnienia w bliskości. I to, co Jezus daje Samarytankę, to jest wolność, że ona jest wpierw sama ze sobą. To źródła, ta, ta, to, ta, ta studnia to jest ona sama, to jest jej serce. I on, Jezus pozwala jej zejść do swojego serca, do tej swojej osobności, do tej swojej samotności i tam znaleźć siłę, w której ona jest pierwszą, która może się sobą zaopiekować. To, co Jezus dzisiaj chce nam powiedzieć, to to, że pierwszymi po Bogu, którzy muszą się nami zaopiekować, to my jesteśmy sami dla siebie. Żebyśmy wiedzieli, że jesteśmy nie tam, gdzie chcą nas widzieć, gdzie jest jakaś presja, tylko żebyśmy widzieli siebie tam, gdzie naprawdę jesteśmy, z całą też naszą, z naszymi pragnieniami, potrzebami, zasobami, sprawczością, ale także i z całą naszą biedą, z naszymi zranieniami. Kiedy Jezus mówi, jeśli kto chce pójść za mną, niech weźmie swój krzyż, to Jezus nie wymyśla nam krzyża. To było naprawdę yy, yy, nie do przyjęcia dla mnie. Taki Bóg, który wymyśla mi cierpienie, wymyśla mi krzyż. On mówi, weź swój krzyż. I to też nie oznacza bierności. Frassati dzisiaj nam pokazuje, że nie wolno być w świecie biernym, nie, nie wolno być obojętnym. On nie tylko był pobożny, ale także brał odpowiedzialność społeczną, chociażby bardzo mocno działał w akcjach przeciwko faszy- rodzącemu się faszyzmowi. Brał odpowiedzialność za, za pewien populizm, który we Włoszech w latach dwudziestych się pojawiał. Jak bardzo podobne te czasy są dzisiaj. I występował przeciwko faszyzmowi, więc nie, nie, nie chodzi tutaj o bierność. Wziąć swój krzyż to też nie chodzi o to, no tak, no to muszę się zgodzić na tą swoją biedę. Nie, tam, gdzie można ją przełamać, poprosić o pomoc, drugiego człowieka, otworzyć się przed nim, odsłonić, skorzystać z pomocy psychologicznej. To też jest jedno z nadużyć, tak? Idź w pobożność, pomódl się, to pokonasz swoją depresję. To jest właśnie opacznie rozumiana ta dzisiejsza Ewangelia. Weź swój krzyż, to znaczy yy, yy, wpierw zrób to, co możesz. Ale są takie przestrzenie w naszym sercu zranione, których nie jesteśmy w stanie przełamać. Że yy, przyjęta słabość jest też źródłem naszej dzielności w życiu. I to, co jest w nas kruche i słabe, też może być źródłem naszej sprawczości w życiu. Jeśli się tym zaopiekujemy, jeśli siebie nie opuścimy, więc można by powiedzieć, że Jezus dzisiaj mówi, jeśli chcesz pójść za mną, to nie opuszczaj samego siebie. Nie opuszczaj siebie w tym, co jest w tobie kruche. Nie opuszczaj siebie w tym, co jest w tobie zranione. Nie opuszczaj siebie w tym, w tej, w tej niespełnionej presji, którą stawiasz, którą nie Bóg stawia, ale ty sam sobie stawiasz, nie możesz jej unieść. Nie opuszczaj siebie właśnie w swoich porażkach. Nie, nie opuszczaj siebie w swoich niezrealizowanych pragnieniach i potrzebach. Przeżyj je z żałobą, ale też bądź przy sobie. Nie opuszczaj siebie. Bo jeśli Jezus mówi, jeśli kto chce pójść za mną, to w Ewangelii dokładnie tam jest w tekście greckim, jeśli ktoś chce zrobić krok za mną, krok w krok, bo naśladowanie Jezusa to jest krok w krok, to oznacza to, że zrobić krok za tym krokiem drogi Jezusa, w której On bierze nasze życie na siebie. On nie opuszcza nas. Nie opuszcza tego, co w nas jest słabe i kruche. Nie opuszcza nas w naszym grzechu. Nie opuszcza nas w naszej biedzie. Nie opuszcza nas w niezrealizowanych możliwościach. On jest przy nas. Jeżeli patrzymy na Jego krzyż, to to jest ikona tych wszystkich momentów w naszym życiu, które są trudne, które są raniące, bolesne, ale które nie są opuszczone przez Boga. Jeśli chcemy pójść za Nim, to też chodzi o to, żeby siebie nie opuszczać. Myślę, że to, z czym dzisiaj jakby pogłębiarka też stoi w, w, w swojej ofercie dla Łodzi i tutaj na Zielonej z trzynastej, to też jest właśnie pomoc w tym, żeby siebie nie opuszczać. Ta pomoc duchowa, psychologiczna, ale też gdzie, gdzie właśnie jakby człowiek jest widziany w całości, jest widziany właśnie w całej harmonii ciała, psychiki, duszy, że cała ta oferta jest w tym celu, żeby właśnie pomóc sobie w tym nieopuszczaniu siebie. A jeśli siebie nie opuścimy, to wtedy w zdrowszy sposób możemy też budować relacje ze sam, między sobą i nie opuszczać siebie. I wtedy właśnie nie, nie oddajemy tej swojej niepodległości i wolności, ale ona jest źródłem budowania zdrowych relacji, które w Chrystusie nazywają się przynależnością.